Nie żyj przeszłością ani starymi nawykami, to one zatrzymują twój rozwój. Jeśli robisz ciągle to samo, otrzymasz te same rezultaty. I naprawdę, jeśli każdego dnia wstajesz, pijesz kawę, ubierasz się, jedziesz do pracy tą samą drogą, spotykasz się z tymi samymi ludźmi, potem po pracy przychodzisz, jesz i na przykład siadasz na komputer albo na TikToka i oglądasz go kilka godzin, cały czas nowa dopamina, nowa dopamina i potem idziesz spać. I dosłownie potem na przykład nadchodzi piątek, wychodzisz ze swoimi znajomymi i na przykład opowiadasz o tym, jakie to życie jest złe. No i powiem ci, że jest złe, ponieważ cały czas żyjesz po prostu tym samym. Ty stworzyłeś swój świat, który jest dla ciebie przewidywalny. Ty wiesz, co jutro zjesz, ty wiesz, z kim się jutro spotkasz, ty dosłownie wiesz wszystko, znasz swój plan dnia na pamięć. I to jest bardzo złe, ponieważ żadnej szansy na rozwój. Totalnie. Dlatego musisz to przemyśleć i musisz po prostu coś zmieniać w swoim życiu. Nawet jeśli zaczniesz po prostu starać się, te, nie wiem, te kilka godzin po pracy przeznaczyć na coś dobrego, to już będzie, wiadomo, progres. I na przykład mam na myśli również, jak jedziesz do pracy, to po prostu wybieraj, ka- staraj się wybierać każdego dnia nową drogę, nawet z G P S-em po prostu, abyś się uczył nowych rzeczy, aby twój mózg na przykład nagle musisz, nie wiem, skręcić w prawo i na przykład jechać nową drogą i twój mózg to zna. I tak samo wiadomo, jakieś złe nawyki, papierosy, czy nawet można powiedzieć, że ta kawa, wiadomo, bardzo często są to nasze uzależnienia. My tego nawet po prostu nie chcemy, tylko już po prostu to pijemy, bo to jest automat, automat, automat i tak samo palenie, picie, ale dopiero gdy to wyeliminujesz i nagle się okaże, że ile ty czasu, ile ty na przykład pieniędzy oszczędzasz dzięki temu, to już w ogóle będzie dla ciebie coś niesamowitego. Nagle się okaże, że zamiast na przykład tysiąca złotych na używki, będziesz mógł przeznaczyć, nie wiem, dwieście złotych na paliwo, czterysta złotych na nocleg, czterysta złotych nawet na jakieś dobre jedzenie i dosłownie masz jakiś jeden dzień w innym mieście, nawet można powiedzieć, że w większym mieście i naprawdę może to być coś dla ciebie bardzo ciekawego, nowego, tylko po prostu musisz się ulepszać i serio, liczę, że to przemyślisz i po prostu coś spróbujesz zmienić. Oczywiście jeśli chcesz, jeśli nie, to rób sobie dalej co chcesz. Dziękuję za wysłuchanie, cześć.